Jesień, pani na włościach. Autor Janeczka Moczydłowska. Jeszcze czujemy zapach ściętej trawy. Z latem się rozstać nie chcemy. A tu w ogrodzie siadła piękna zjawa. Dama. Nic o niej nie wiemy. Zerka na sady, pobliskie ogrody. Gdzie spojrzy, wzrokiem czaruje. Z nieba na ziemię ściąga strugi wody. Wraz z wiatrem liśćmi wiruje. Rozpanoszyła się już na całego. Nic sobie z lata nie robi. Ustąp mi miejsca, idź już stąd, kolego. Brąz, czerwień, złoto świat zdobi. Cieszy się chwilą o tej porze roku. Nie patrzy, że czas przemija, a życie pędzi, nie chce zwolnić kroku. Wszak krótka tu jego chwila. Rozplatamy srebro w nasze włosy i przeczekamy do wiosny. Potem na polach znów dojrzeją kłosy. Przyjdzie czas letni, radosny. Czytała Janina Gazda.